Witamy w kolejnym odcinku z gry Subnautica.
No cześć.
<laughs> Dotarliśmy sobie tutaj do jakichś tam wraków, troszeczkę
<laughs>
Passing 100 meters.
pozbieraliśmy. Możecie zobaczyć, ile mam pęcherzówek zebranych, bo tak się składa, wody w tej grze no brakuje bardzo często.
Oxygen efficiency decreased. New blueprint acquired.
No to ten, nie?
Co?
Wchodzimy do tego czegoś.
No, za chwilę, no, wchodzimy. Jeżeli się to w ogóle da wejść. Na razie tutaj możemy tylko tak obadać to z zewnątrz. Tu jest jakaś skrzynka w ścianie z wodą.
Tu jest, no wejście.
O, jestem wewnątrz.
Też, tylko ja muszę iść po powietrze.
<laughs> Ja ci powiem, że musisz z mojej strony, bo tu jest wejście zwykłe.
Ja lecę po powietrze teraz.
Okej.
O.
Zdezynfekowana woda. Mogę coś wywalić. Na przykład tytan. Chociaż wody też mam.
Ja już wiem, co tak buczy.
No to są te
No.
potworki. To też potworek.
Integrating new PDA data.
Co to? Co to odblokowałeś?
Jakiś PDA.
30 seconds.
A.
O!
Jest tu coś jeszcze? Czy już nic tu nie ma?
Mobile Vehicle Bait było całe.
Oxygen.
Dobra, uważajcie. Muszę sobie trochę wypłynąć, żeby nie udusić się.
New blueprint acquired.
Oj, utknąłem, nie? Dobra.
Jeszcze tam jest możliwość eksplorowania czegoś?
Nie, ja spadam z powrotem do bazy robić. Możesz pokazać, co jest zrobione w bazie.
A no, to czekaj, na razie tutaj jeszcze obadam to do końca, żeby nie było, że później będziemy musieli tu wracać czy coś. Blokujemy się. O, jest ten grzyb, w sensie to taki potwór grzybowy jakby.
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Tu nic tu nie ma. Tu nic nie ma jeszcze, tutaj też nic nie ma, tu jest złom, którego nie podniosę. Więcej złomu. Też nic nie ma. A, wydaje się, że to wszystko już.
No.
Teraz tak sobie myślę, że przy połowie byłoby trafić na Lewiatana.
<laughs>
W sumie...
Cyk.
Dobra, ja wracę do bazy, bo mam pełen zawalony ekwipunek mam.
Oczywiście.
To eksploracja tak mi nic da, chyba że tu coś jeszcze jest. Co to jest? O, widzisz? A ty chciałeś, żebym płynął.
Co?
Fragment Seamotha.
No i to jest bardzo przydatne. A my otóż w tym odcinku zamierzamy zrobić mobile Vehicle Bay. Jest.
Mobile Vehicle Bay, bo Tomek ma po angielsku grę, nie wiem w sumie czemu.
Nie wiem. Zrobiłem już jeden element.
O. Tu jest zarażony bakterią.
Oxygen.
Rekin. Infekcja.
Integrating new PDA data.
<laughs> Infekcja.
No.
Już mam drugi. Teraz ostatnie, co trzeba zrobić, to power cell.
Power Cella?
Jest.
Do Vehicle Bay'a trzeba? Serio, nie wiedziałem.
No.
Faktycznie. O, sztabka tytanu.
Już zrobiłem sztabkę.
No i dobra. Tutaj jest już czysto, wszystko jest pusto, gites, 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 wszystko zeskanowane. Ale spoko.
Mamy te muchromy? Nie mamy muchromów. Przynieś muchromy.
Nie, mamy. Poczekaj, najpierw muszę pozbyć się tego, co już mam.
Welcome aboard, Captain.
Czyli to na tytan przerobić, bo dużo tego mam. Widzicie, to byliśmy już taki prowizoryczną bazę. Nic specjalnego, po prostu szafki.
No, kilka szafek, na górze okno jakieś, bo to było coś.
Dobra, tutaj kwarc. I tu miedź.
Masz acid muchromes?
Nie mam. No to weź na pole i możesz zobaczyć, ile rybek mam. Źle.
Dobra.
Teraz może ja to pominę, <laughs> powiedzmy sobie szczerze. Dobrze, jesteśmy witamy po cięciu. Jakby wszelką wodę już przerobiłem. Było jej całkiem, całkiem sporo. Tak? Cała szafka zawalona wodą. Wiesz, ja może stworzyć drugą szafkę na wodę, co?
Wiesz co, może skocz po jeszcze jednego mushroma takiego.
Ty, patrzcie w ogóle widzowie to, patrzcie to. Stój w miejscu. Widzieliście takie dziwy?
No?
A. Jednego chcesz, mushroma? Czy dwa?
Weź na zapas już.
Ale to nie wypchniemy, nie ma miejsca w tej szafce. To ci jednego wezmę. One są blisko, to nie ma sensu po nim.
O. Ile wody!
No. Weź jakąś wodę, bo ci mushroma muszę wcisnąć do tej skrzynki.
Już dwa se skonsumpowałem.
Masz tam grzyby. Masz grzyba.
No daj.
Włóż tego power cella. I to...
Jeszcze muszę drugą baterię, on sobie chce dwa baterie, ten power cell.
Aha.
I power cell, o. I patrzcie widzowie, patrzcie.
Ale jak się ładnie to tworzy.
Patrzcie teraz, co zrobimy.
Przenośna konsola pojazdu. Oczywiście jeszcze nic nie skorzystamy z niej, bo nie mamy nawet Seamotha odblokowanego, ale już będzie na zapas. Chodź, postaw ją gdzieś tutaj.
No nie, zbugowało się.
Co się zbugowało?
Fabrykator.
Co znaczy?
Bzz robi cały czas.
A u mnie już jest normalne.
Dobra, gotowy?
Tak, dawaj, tak. <laughs>
O.
Świetnie wygląda animacja wspinaczki.
No i nic nie zbudujemy, zajebiście.
No. To niestety.
No to ten.
Jakby...
To już jest koniec odcinka?
Nie no, gdzie? Jeszcze ja proponuję jeszcze znaleźć tego.
<laughs>
To może ja troszeczkę pominę to i widzimy się, jak znajdę część na Seamotha. Tutaj widzicie, w międzyczasie znalazłem część do fragmentu skutera Seaglide, którego mamy, więc mogę sklonować tylko dla Tytana po prostu. Witam znowu. <laughs> Teraz znalazłem tym razem fragment biura aktora. Niestety dalej nie znaleźliśmy fragmentu Seamotha. Które jest trochę smutne. No ale wierzę, że wkrótce się to dokładnie, wkrótce się to zmieni, bo już radiacja troszeczkę, no jesteśmy już tak bardzo na granicy tej radiacji.
O, radiacja.
Dlatego no cóż, no jeszcze musimy trochę poszukać. I tym razem znaleźliśmy fragment palnika laserowego.
Zawsze coś.
2 na 3. Tutaj jak widzicie może już będziemy blisko znalezienia jakiegoś fragmentu Seamotha, bo jesteśmy przy jakimś rozwalonym statku. A, proszę, ja tutaj niestety umieram troszeczkę od jak to powiedziała gra, oxygen, czyli od tlenu po prostu.
Oxygen.
Od braku tlenu konkretnie.
Mhm.
Baterię sobie wymienimy. W skanerze jest taka bateria. W budowaniu bazy mi jest niepotrzebna aż taka dobra bateria, więc możemy sobie zmienić na tą. A w Seaglide lepiej.
Co to się tak rozdziera?
Co takiego? Może jakiś potwór?
Ale koło naszej bazy, nie?
No to nie wiem. O dobra, to jest to, co chciałem. O, jest, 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 słuchajcie, jest fragment Seamotha, jest dobrze.
Owoce wyrosły.
Mamy.
Jest?
New blueprint acquired.
Ta, jest. Ale to jest radiacja, wiesz? Jest Seamoth, ale jest i radiacja.
Chętnie bym to zbadał z wami ludzie, ale obawiam się, że nie będzie mi to dane. Co to jest? O, fragment turbin skanującej, to też jest przydatne. To jest jeden fragment, tu coś też jest, fragment światła LED.
Integrating new PDA data.
Dobra, wydaje mi się, że zakończymy to jak na wybudowaniu z tego, Seamotha, co?
Będzie długi odcinek.
Będzie długie, ale niech będzie i długi.
Opłaca się. <laughs>
Opłaca się. To musimy, wiesz, najgorsze jest to, że musimy budować dwa Seamothy. Nie jeden, dwa. Jeden dla mnie, drugi dla ciebie.
Jeszcze jest jeden problem.
Jakie? Jakie niby?
Nie ma już miejsca w szafkach.
To się faktycznie nie ma miejsca w szafkach, bo tytan pewnie jest duży.
Co to jest?
To zbuduj nową szafkę. Co?
Co to do cholery nas nawiedza?
Co cię nawiedza niby?
Przez ściany prześwituje.
<laughs> Co cię nawiedza?
No by. Drze mordy jeszcze przez światy prześwituje.
O kurde. Dobra, <laughs> może faktycznie płynięcie jest dosyć nudne, ale jakby nie przesadzajmy z tym cięciem, co? Nie przesadzajmy, tak? Czasami trzeba trochę popływać, pooglądać sobie piękny, nie wiem, chyba planeta, bo księżyc raczej nie, a może księżyc? Tu mamy jeszcze jakąś aurorę.
Po prostu Nikodemowi się nie chce montować.
Ale ja nawet tego nie montuję.
<laughs>
Ja korzystam z... No, z czego korzystam? Z takiej pewnej zdolności tego całego OBS-a. Tu był sygnał czegoś. Tylko że tu nic nie ma. Okej. No cóż. Co to jest? A to jest tata. Chyba Rabbit Ray to się chyba po angielsku nazywa. Czyli taka jakby, no, króliko ryba można to najprościej nazwać. Nie wiem, jakie jest tłumaczenie Rabbit Ray. Co? Króliczy laser? Tak brzmi beznadziejnie, nie? Rabbit Ray, króliczy laser. Tu w ogóle nie wiem, czy pokazywałem, tu wybudowaliśmy jakiś czas temu już, no, pułapkę grawitacyjną, żeby ryby mieć i żarcie mieć. I wszystko, żeby mieć.
Welcome aboard, Captain.
Welcome aboard, Captain. Patrz, ile mam tego. Ile mam tutaj znowu tytanu.
Tu jest kolejna szafka na tytan.
Do Seamotha trzeba sztabkę tytanu? Tak, dobrze, do Seamotha trzeba sztabkę tytanu?
Co? Nie wiem.
Sprawdź.
Czekaj, ja teraz sobie chcę zrobić
No dobra. Sprawdzę. Trzeba. Szkła.
kolejna szafka na duperele jak na razie.
Możesz sobie wziąć tą sztabkę tytanu, weź co. A ja wziąłem. Dobra, no trudno.
Sporo też miałem tego złomu, więc można tu już zrobić dwie sztabki tytanu, będziemy mieli dwa Seamothy.
Tak.
Problem się rozwiąże. Weź sobie tą sztabkę tytanu, wrzucę ją na podłogę tutaj. A, nie mogę. Co?
Robię sobie większą butlę na powietrze.
Czy tu usmażyłeś sobie ryby, bo tu się widzę, że zgniły. Nie.
Tylko nie stworzyłem rybów.
Jak nie? To są usmażone. Zgniłe.
No cóż, trzeba zjeść.
Właśnie nie zjedz, wywal.
Bo nie, zostawimy, jak będzie biogenerator, to wtedy je tam się wsadzi.
Nie no, wywal je. A, no faktycznie. O, jest. Owoce latarniowe są w końcu. Tu mam ten twój chiński ziemniak.
No.
<laughs> Nie wiem, po ty to tu posadziłeś, ale jest chiński ziemniak.
Ej, bo...
Co?
A tu jest, dobra. Zastanawiam się, że nam ukradli tą poda.
Ta, ukradli nam. <laughs> Kto ci ukradł?
Tak, Titanium I got, Lead, Glass razy 2, Power Cell, Lubricant. Czyli wszystko razy 2.
Ciekawe, kto będzie pierwszy w budowaniu tego.
Ej, ej, co pierwszy?
<laughs> Ciekawe, kto pierwszy buduje Seamotha.
Razem.
Nie, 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 ma szans.
To daj tą jedną sztabkę, co zrobiłeś.
Jest w skrzynce. Tak, jest w skrzynce, zgadza się. No i dobra, została mi tylko jedna rzecz do zbudowania.
Czekaj.
Czyli potrzebujemy tak. Tego potrzebujemy w ilości 4 i będzie git, więc to jeszcze przeskanuję sobie jakieś bioziele. To też będzie jakby kolejny test tej modyfikacji, jak poradzi sobie z pojazdem pływającym. Bo to może być również zabawne całkiem. Powiem ci, że z tym kwarcem... A, no z kwarcem, która bieda. Tu też. A, miedzi w ogóle nie mamy. Serio, nie mam żadnych miedzi.
No.
Nie wierzę w to.
Nie mamy.
Jak nie mamy? Żadnej?
No i tak.
Ja nie mogę. A o, Tomek przed chwilą, jakiś czas temu w sumie, nie przed chwilą, mówił, że no, mamy dużo miedzi, nie potrzeba nam więcej. A nie potrzeba nam więcej miedzi. Obecnie nam się skończyła. A jeszcze nawet nie wybudowaliśmy ani jednego tego. Ani jednego Seamotha.
Na szczęście miedzi powinno być stosunkowo... No właśnie, już mam miedź.
O, miedź.
Też mam miedź.
Dobra, dam ci.
Powiedz mi, Tomek, jak to jest mieć miedź?
Dobrze, ja już idę budować Sea Lighta.
Też. Seamotha.
A chcesz miedzi?
Ja już mam.
A dobra, też buduję.
To co, już mamy dwa Seamoth'y?
<laughs>
Tak szybko poszło?
No, no. O nie! Szkło! <laughs> Nie!
A, wygrałem! <laughs> Chyba, co mi się tak wydaje.
Ej, poczekaj, poczekaj. Ja chcę zobaczyć, jak on spada.
Nie, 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 nie. To chodź, od razu, proszę tutaj, pa.
The Seamoth is a fast, safe mode of transport.
Widzisz, jak się ładnie buduje?
But remember that swimming is good for your glutes and endorphin levels.
Super, tylko że ja potrzebuję kwarcu.
Okej, dobra, nie. Oj, coś tutaj.
A, i mamy jeszcze jeden malutki problem. Już wiem, co nas nawiedza.
Co nas to widzę? He? Co nas...
Stalker.
Jak Stalker? No, to nie ma Stalkera.
Stoi przed tym, do twojej pułapki się przyczepił, idiota.
To nie jest ta... A, faktycznie. Ej, co się stało? Czemu ta pułapka tutaj spadła na dół? Halo? Bez kitu bez kitu.
Bo Stalker się ją zajął.
<laughs> Co się tu dzieje?
Co się tu dzieje?
<laughs> Ja nie mogę.
Masz kwarcu może troszkę?
Czekaj, ja go... Nie, nie mam, nie mam.
Ej, co mnie gryziesz?
Co jest? On się teleportuje.
Co mnie gryziesz?
Ej, Tomek, zostaw. Nie ruszaj się. Daj mi go zabić.
<laughs> Ja uciekam.
Ja nie mogę.
Masz kwarcu?
Czekaj, bo tu Stalkera tunę. Nie, nie mam kwarcu, ja nie mam.
Masz kwarcu? To gdzie będzie kwarc?
Nie wiem. Oj, chyba ten Stalker chyba się trochę polagował, mówiąc wprost.
Potrzebuję...
Dobra.
Ogarniasz, że tylko potrzebuję jeszcze kwarcu?
Pokaż, powiedz Tomek, jak wygląda pływanie Seamothem. Czy jak działa? Czy jestem w Seamothie?
Jak dasz mi kwarc,
Powiedz mi, czy jestem w Seamothie u ciebie?
to podpłyń do mnie.
No płynę właśnie u ciebie. Popatrz się na mnie.
Gdzie ty jesteś? O! <laughs> Podpłyń bliżej, podpłyń bliżej.
Działa?
Jo! Oła!
Dostałeś obrażenia?
Uderzyłeś we mnie.
I co? Jak działa pływanie Seamothem? Działa wszystko?
Tak, widzę, jak pływasz.
No. I w tak...
Tylko wiesz co?
Co?
Wysiądź teraz z niego i chodź mi tutaj pomóż poszukać.
Zaraz. W takim razie to było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Ała!
<laughs> Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w kolejnym, no i cześć.